Siema, siema, z tej strony MiechoYT i dzisiaj przechodzimy Granny Chapter 2. Ja bez przedłużania zacznę ten odcinek, później dopiero będziemy sobie rozmawiać. Więc idźmy do oglądania. Okej, więc jesteśmy już tutaj. Gramy na trybie Practice jak coś. Więc no. Okej, tu chyba crowbar był potrzebny, a nie, tu jakiś padlock, okej. Drzwiami nie będziemy tu przechodzić, bo wiem, że jest bardzo, ale to bardzo trudno. Więc no. Dobra, idziemy. Czy tu coś jest? Duct tape do śmigłowca. No sami widzicie, jak jest ciężko przejść. Tu w zegarze chyba coś jest. A nie, nie ma. Szafka. Jest. Helikopterki. Wszystko do helikoptera na razie mamy. Okay. Tu jest jakieś takie dziecko dziwne. Tu mamy zdjęcie, ale to nam niepotrzebne. Bołtki. Tu mamy strzelbę. Okej. No i tu jest takie dziwne dziecko. Tutaj. Nie wiem, czy ono nas je. O kurka wodna. No to super. O, ja cię kręcę. <clears throat> Dobra, mamy dzień drugi. Ajajaj. Kurka wodna. Dobra, pójdziemy tam jeszcze raz, ale nie przez tą wodę, bo wiem, że tam chyba coś jest. Ale ajajaj, nie wiedziałem, że to tak będzie. Tu nie ten pokój, tutaj. Idziemy na górę. Kulka wodna, no słabo. O tej szafki nie patrzyłem. Zagram sobie na pianinku chwilę. Okej.
Jezu Chryste, już myślałem, że on do nas będzie szedł. Się wystraszyłem. Tu chyba coś jest. Z tyłu. Tu tak. A, to spuszcza wodę. Tylko co tu trzeba podmontować? A, trzeba tym... A, wręcz potrzeba. Dobra, jak coś, to ten odcinek może być dość długi, bo ja nie pamiętam za bardzo tej części. Więc no. Więc mniej więcej będzie trwał z pół godziny. Ale no. Co tu mamy? Security key. O, może to odsuniemy tu. Nic nie ma, nic nie ma i nic nie ma. To od razu sobie weźmiemy ten klucz. Co tam odblokujemy? Tum, tum, tum. O, helikopter. No to chyba uciekniemy sobie helikopterem. Ps, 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 ps. Tu, tu, tum. O, co to radio? Fajna muza. Teraz nie chcę się wyłączyć. Mamy mięso dla tego potwora. Ja się boję go karmić. A i tak najpierw musimy spłukać to. O, mamy crowbar. Wiem, gdzie jest potrzebny. W piwnicy. Dobra, tutaj mamy do odblokowania to security. Tu mamy padlock key. Okej, pyk. Już nam niepotrzebne. Co tu mamy? Glass fuse. Okej, nie wiem, do czego to potrzebne. Tu mamy co? Door lock, czyli do tamtego, jak to? Do drzwi głównych. O, dobra, czyli możemy pajączka uśpić. Znaczy nie pajączka, tylko to dziecko Slenderiny, czy tam coś. Sam nie wiem. Tu jest crowbar potrzebny, tak.
Tu coś jest na 100%. Jasne. Door handle. O, od drzwi. To sam nie wiem, czym polecimy. Okej, jesteśmy. A może jednak łódką? Może jednak łódką? Po co to? Weapon key. Tu będziemy mogli tu strzelić. Dobra, to biorę to. Nie wiem, czy tu nie wyleci ten gościu, ale on coś będzie miał. Pyk. Więc szybko lecimy. Tutaj sobie odblokuję, to będzie crowbar od razu. Dobra. Jak coś to wiecie, tutaj staram się jak najszybciej przejść. Lecz wiem, że to może nam bardzo długo zejść. Nie wiem, czy najpierw musimy... Nie, najpierw musimy to dziecko jakby nakarmić. O, a może go zabijemy? O. No i mamy po dziecku. No i teraz już stracha nie mam, że mnie zeżre czy coś. Dobra, jest git. Teraz będzie płakał czy coś. Co to ryczy? Jakby jakaś syrena wyła. Jest. Okej. I tu potrzebujemy crowbara? Nie, cutting pliers. Okej, a tu co mamy? What? Aha, i tu do tego jest to zdjęcie. Okej, to ja myślałem, że do dnia, tak jak w jedynce, a jednak się myliłem. Jednak się myliłem. Okej, to idziemy po crowbara. Kurde, już 9 minut trwa odcinek, a ja jestem na słabym poziomie tutaj. Słabo, słabo, ale no.
Dobra. Tam coś było z crowbarem związane, ale to najpierw tu zejdę na dół. A, że tu... O Jezu. Co tu? Spark plug. Jeszcze tam na dole był. Jezu, nie no, ja trochę nie ogarniam w tej części. Tutaj był. Nie? Tu pedalki. No to lecimy znów. <laughs> Cyk. Nie ma. Dobra, to najpierw może te zdjęcia zbierzemy. Będzie dobrze. Nie no. A to tu co trzeba było? Co było potrzebne w tym? Czy tu coś blokowało? Tu mamy pyk. No ten odcinek może długo trwać. Nie powiem, że nie. Czy tu handwheel jest potrzebny? Tak. Okej, to tutaj sobie zostawię to. Sam nie wiem, do czego to jest. Idziemy tu. Tu był handwheel. Tutaj? Tak, tu. No. I szybko lecimy. W ogóle nie jestem na 100% pewny, ale możliwe, że dzisiaj będę nagrywał odcinek z aktualizacji w Pet Simulator.
Więc no. A teraz niedokładnie wiem, co to zrobiło. Ale no nie wiem, możliwe, że tam spuściło wodę czy coś. Ale to pójdziemy zobaczyć. Tu myślę, że mogę wejść. To jest tu. To gazolin. Tu wszystko ok. Zobaczymy. Raczej tam nie spuściło, bo musimy iść w inne miejsce, żeby spuściło wodę, ale zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. Nie. Nie ma. Znaczy, chodzi mi o to, że się nie spuściło. Kurde, kurka wodna. <clears throat> Tu jest zdjęcie. Jeszcze gdzieś było jedno zdjęcie jakieś. Nie pamiętam gdzie, ale gdzieś tu było. Nie wiem, czy tu. Ale gdzieś kojarzę, że było. Nie wiem, czy to w jakiejś szafce, czy co. Tu nie było. W toalecie. W toalecie tu był. Czyli byśmy mieli już ten pokój. Ej, a tu co jest za kluczyk? Bołtki. To myślę, że łódką uciekniemy sobie, a teraz idę wmontować te zdjęcia. Pyk. Nie, to nie tu. Pyk. I szybko lecimy po to drugie zdjęcie. A, ono było a nie, łazienka była tu na dole. Uff. Ten dom jest taki duży, że ja się powoli gubię. A, mogłem tu tym wentem wyskoczyć od razu, ale dobra.
I cyk. Tu shotguna potrzebujemy, żeby trafiać w te cele. I tu się odblokuje. Dobra, i będziemy mieli dostęp chyba do helikoptera, jeśli dobrze pamiętam. Shotguna zostawiliśmy tam na dole. Myślałem, że nie będzie już nam do niczego potrzebny, ale jednak. Czy ja go tu zostawiałem, czy gdzie? No i teraz będzie zagwozdka. Teraz będzie zagwozdka. Gdzie jest shotgun? Pomyślałem, że go tu zostawiłem. Tu go nie ma. Kurka wodna. O, helikopterki. O, to otworzyliśmy. Shotgunie, gdzie jesteś? Tu go nie zostawialiśmy. Holender. Jeśli my tak długo będziemy go szukać, no to będzie słabo. Bo na razie to tylko na nim nam zależy. Tu mamy crowbar. Ale strzelby dalej brak. Tu jeszcze był crowbar potrzebny. Okay. Wiem, że mamy się zajmować, gdzie jest spluwa. Ale... Aha, my tu potrzebowaliśmy, żeby strzelić. Dobra. Wszystko jasne. No to bez sensu tyle szukałem. Mogłem od razu tu podejść. Weźmy sobie od razu dużo ammo. Jedno mam. Kurka wodna.
Kurka. Nie wierzę, no. Ja tego nigdy chyba nie trafię. Hej. Nie. I tu będzie teraz z dołu. Jest! Dobra, znam mniej więcej jak... I teraz będzie na dole. Aj. No jak będzie machało. Dobra. Teraz tu. No to jeszcze kolejna tura tutaj będzie. Dobra. Tu macha i na dole. Jest! Tu co jest? Glass fuse. Okej, dobra. No to już mniej więcej, znaczy nie jesteśmy blisko przejścia, ale wiem, gdzie wszystko jest. Tu mamy glass fuse. Hop. I szybko idziemy, idziemy. No i już minuty temu przeszliśmy tamto Granny. Teraz się dalej męczymy. Tu są te drzwi. Czemu nie mogę tego odblokować? O. Dobra. Okej. I tu co? Tą taśmę potrzeba, tylko mi tam upadła najgorzej. Dobra, odblokowałem to, ale teraz muszę jeszcze dużo rzeczy znaleźć. Czy tu coś było? Nie. Kulka, no trafił nam się taki seed, że słabo. Czekaj, dobra, crowbara tu wezmę tego. Tylko teraz gdzie była ta beczka? Jezu, ja wszystko zapominam. Nie na dole, tylko no nie wiem, czekaj. Gdzieś tu była ta beczka.
Tu była, o. Dobra, i co mamy? Cutting Pliers. Super. Teraz te nożyczki fajniej i inaczej wyglądają niż w jedynce. Wiem ogólnie, że trochę przynudzam na tym filmiku, ale wiecie, no próbuję przejść. Pyk i pyk. I wyskoczył nam kurna dziadyga. Dziadyga, dziadyga, dziadyga. Co mamy? No to łódką uciekamy. W sumie bez sensu trochę odblokowywałem to z helikopterem, jeśli i tak uciekam łódką. Pyk. Kierownica. Pyk. Jeszcze tylko zapewne tutaj włączymy, żeby nam się brama otworzyła. Tak. Jeszcze paliwko będziemy musieli znaleźć i gotowe. Tylko teraz pytanie, gdzie to paliwo jest? Gdzie to paliwo jest? I zapewne będzie w tym miejscu. W tamtym, tam, tam. Tylko nie mogę znaleźć tego, co nam będzie potrzebne, żeby spuścić tą wodę. Cholipa. Dobra, w tej szafeczce był padlock key. O, tu był węd chyba, a jednak nie. I tu będzie to do otworzenia. I mamy no do otworzenia bramę.
Że tak to nic innego nie mamy, więc... No kurde. Dobra, widzowie. Ja może zrobię cięcie i dam wam po prostu znać, jak coś znajdę. Więc dajcie mi moment. Dobra, widzowie, jestem. Okazało się, że tutaj potrzebowałem jedynie tego. No, zapomniałem, jak to się nazywało. No, wręcza tego. No. Zapomniałem, wyrzuciłem go. Myślałem, że on tam do łódki będzie, a jednak tu. Okej, teraz możemy przejść i myślę, że będziemy mogli szybko przejść. Bo tutaj, popatrzcie, leży to dziecko głupie. Sejfki. O, a tu coś jest. O, granaty. Ale nam raczej nie będą potrzebne granaty. Okej, to tu mamy safe. Czy będzie coś przydatnego? Jest! No to widzowie, przechodzimy to. Trochę nam się długo, długo zeszło. Ale przeszliśmy. Ja się tam cieszę, że w mniej niż w pół godziny przeszliśmy to. Bo bołtki mamy w toalecie. Więc jest zarąbiście. Dobra. Let's go, lecimy. I se uciekniemy. Tutaj. Pyk, cyk, myk, bołtki. Dobra, kurde, tyle męczenia, ale udało się. W mniej niż pół godziny jest git, ja się z tego cieszę. Pyk. Dobra, a więc ja wam dziękuję za oglądanie. Przeszliśmy sobie Granny Chapter 2. I no. Dzięki za oglądanie, to by było na tyle. I co? Cześć!